Halo, halo, cześć, dzień dobry i witam was w kolejnym odcinku z Rocket League, a dzisiaj ze mną najprzy, najbardziej sympatyczny polski youtuber mister Adamo piętnaście.
<laughs> Witam serdecznie.
Tak, najsympatyczniej, tak, dokładnie.
Najsympatyczniej.
W sumie ty jest, kurczę, ty, ty jesteś akurat taki, że jeszcze nie wiem, nie, jakoś mi się nie zdarzyło, żebym cię słyszał jakoś tak, żebyś głos uniósł czy coś, więc...
Kurczę. Rzadko unoszę głos.
E, dobra, jadę.
Może, że w Fifie. <laughs>
O, no w FIFA to słyszałem.
W Fifie to dość często zależy, jak tam mi coś wyjdzie lub nie. No to lecimy. Leć pierwszy od razu.
Mhm.
Zobaczymy, co z tego wypali.
Ups, nie, nie idzie w bramkę.
Ło!
Spoko, ładny słupek uderzył.
O, idziemy, idziemy z akcją od razu.
No, zdejmij mi to. Już widziałem, jak tam leciał, a ja zero boosta.
O kurde, przeleciała nade mną.
A, szkoda, że żeś, no, ale jakby tak, jakbyś tak ładnie trafił od razu, to by mogło być coś.
Oj, oj, no, lotnik.
Ty, co on tam wiezie tą piłkę? Ładnie.
O kurde, chyba podałem.
Oj, zjechałem. Z-, dobra, spoko, spoko.
Udało się. Wow! To było nawet fajne zbicie.
Mm. Kurczę, no, myślałem, że już go tam ta piłka ominie i będę miał easy, tylko se przeskoczę go i spoko.
To jest, to jest niestety chyba najgorsza
Ładnie. Znaczy to jest najbardziej niebezpiecznie ze ścian tych, jak coś.
akcja. Uuu, no. Ona naprawdę z dupy może polecieć.
Spoko, na razie, na razie się bronimy, zawzięcie. Szukamy okazji na bramkę.
Jakie zbicie, o, nawet fajnie.
Ja, ty, ale to był lag, czy się nabija piłka?
Ona się nabiła na ciebie. Bo ja ją trochę zbiłem. O, pięknie.
O, ładnie. To może być coś. To chyba będzie coś.
O jest.
To będzie bramka.
O, ho, ho, dzięki.
To jest mister Adamo strzelcem pierwszej bramki w tym spotkaniu.
Tu miałem lecieć ogólnie po nią, ale trochę zrąbałem przy, przy wyskoku, więc...
Ty, ale też masz wrażenie, jakby tą piłkę lekko lagowało, czy tylko mi się tak wydaje?
Nie, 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 mam...
No to może mi się wydaje. Albo u mnie coś jest, no chociaż nie powinno.
Zależy, możesz mieć przy nagrywaniu F P S-y troszeczkę mniejszone.
Nie, nie lecą mi, wiesz? Mam tyle samo, co normalnie.
Aha, no to nie. O, wyżej niż dalej.
Łe, ty, boosta nie trafiłem, dobra, już trafiłem.
O kurde.
Ej, dawaj, Adaś, skacz!
Szkoda, że byłem tak nieciekawie ustawiony.
O, shit.
On trafi. Jebni. O.
No podbiją to, ale nie tak chyba. Ojej.
O, gol.
Ale bramka, ja, Adaś, kurde. Jak ja myślę, że ty chyba trenujesz tego Rocketa.
No powiem szczerze, że tak to zależy od meczu, bo raz wyjdzie, raz nie wyjdzie.
Niekiedy umiem cztery przegrać i to tak przeze mnie naprawdę, dosłownie. A niekiedy...
A potem dwadzieścia wygranych z rzędu.
No tak, a potem pięć bramek w jednym meczu.
Okej. Jedziesz.
Tak było to ostatnio. No chyba jakoś nie, nie zdecydowali się.
Co postoję? Albo chcieli tak właśnie zagrać.
Oj. No nawet dobrze, bardzo dobrze.
A tu nie wiem, gdzie tu boostów szukać w ogóle. Wiem, że są przy bramkach te większe.
O, ale wpadła.
Uuu, ale wsadził. Nice.
A ta piłka bardzo dziwnie leciała, bardzo dziwnie.
Aha, to on na ciebie ją nabił jeszcze.
Tak, tak, tak.
No dobra, okej. Jak takie bramki my mamy strzelać, to to easy.
On to ładnie wybić się. trzy zero, na razie dobrze.
I żeśmy se pojechali. Dawaj, Adaś.
Dobrze, dobrze, dobrze. Ja ostatnio zdecydowałem się, że takie są właśnie najlepsze.
Czekaj. Ups, chyba nie, niechcąco nie do końca tak wyszło jak trzeba. Dobra, zablokowałem.
O,
O, nawet boosta mi zostawił pod własną bramką. Miło z jego strony.
o, ale się nabiłem na słupek.
<laughs> To widziałem.
To był niezły, dobra, jakiegoś boosta trzeba złapać.
Oj, chyba źle mu to wybiłem. Chyba bardzo źle mu to wybiłem.
O, ale to mnie lagło, dziwnie.
A, spoko. Nic się nie stało, jeszcze tam z gościem chciałem go zepchnąć delikatnie, żeśmy się złapali.
Dziwnie, dzi-, dziwne uczucie to było.
A, wiesz co, podwójny chyba skok zrobiłeś.
Chyba, nie, chyba potem niechcąco może klikłem w drugi i mnie zatrzymało.
O, i to cię wy, wyrzuciło. Mm, tak, tak, no właśnie.
Dlatego miałem tak jakby laga.
Wiesz, wiesz ile ja to, ile ja to razy miałem, to już naprawdę jest jakaś masakra. Uważaj, prze-, wejdzie. Nie, dobra.
O!
Adaś, dawaj, dawaj. O, nice.
Fart.
Co ja się, co ja się martwię, jak tu kurczę, bo, Borubar na bramce.
Boruba. Czekaj, czekaj, czekaj. O yeah.
No shit, ale musiałem tak z wyskoku to trochę.
No, chciałem ją tam cofnąć do tyłu, ale nie pykło. Chociaż, chociaż. To może być dobry lob.
Pykło.
Pięknie. Pięknie, pięknie, pięknie.
Ale zauważam, że jak dłużo, robię sobie dłuższą przerwę od Rocketa, to lepiej gram.
A no. O, chciał fajnie to wybić.
No, ale raczej miał problem to sięgnąć.
Mm, no fajny, bardzo fajny strzał leci.
Dobra, znowu ja.
No cztery jeden. Niezłe rozpoczęcie.
No pięć chyba.
pięć.
No raczej, kurczę.
No. Takie mecze to ja lubię. Przecież to nie jest w ogóle moja ulubiona mapa, to jest jedna z tych mniej ulubionych.
No takie... To jest... To jest jak Tokio i Wasteland, nie?
Nie no, Tokio to najbardziej nie lubię, a to już jest ta bardziej lepsza od Tokio, ale najgorsza z innych.
Gdzie kurde... Jedziesz teraz, twoja kolej.
Oj, mogę.
Aha, już myślałem, że to wchodzi tam.
Aha, on. Oj, przeleciałem ją niestety. Dobra, ja cofnę się po boosta.
A, dobra, porobiłem gościa, ale i sam siebie też. Chciałem trafić w piłkę i nie trafiłem.
No, żeby się teraz fajnie odbiła. O, sorry.
Spoko.
Mój błąd.
No nie ma... Nie, te, już nie chcę tak wpaść.
Uuu.
Mega łatwo do bramki.
A i myślałem, że minie się z nią.
Ups. Dobra, sorry, ja źle wybiłem.
Ja tak też nabiłem, żeby ona tylko zwolniła. Bardzo dobrze. Oj.
I am here, my friend. Ups. O nie, co ja odjebałem? Dobra, nieważne.
O, ale.
Nie, nie mam pytań, co, co ja tu odjebałem teraz.
Tak to.
Zaraz, pa, patrz.
Ale zawsze taka bitwa, że tak.
Ale, ale patrz to. Nie.
Ojej.
I poszedł tam, jak...
O, mu ładnie go wepchnął.
No ładnie, ładnie. Ale nie, no ja mogłem to wybić generalnie, tylko że sobie niepotrzebnie tam skoczyłem.
Ale przeważnie takie, takie piłki są najgorsze do wybicia.
Dobra, mam minutę. Nawet nie cała, więc ups, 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 mam, mam.
Oj.
E, no. To nie było już fajne, bo mnie, mnie po prostu wysadził tam.
Dobrze, wybicie. Oj, nie mam boosta. To niemiło.
Ej, dobra. Moment, o, nice.
Bez boosta? Nawet mocno poleciała.
Mm. On chyba jeszcze mi to nawet podadzą.
Aj.
A jednak nie. O ty. Patrz co robi, patrz co robi wariat.
Bardzo dobrze. I dalej.
Nie mam boosta już tutaj, żeby... O, w sumie nawet on to zostawił, więc tak. No i brawo.
<gasps> O jest.
O ty!
Nie wiem, czy ja to wybijałem.
Byłem pewny, że to strze... Nie, nawet tego chyba nie tknąłeś, wiesz?
O fuck, to, to było dzikie, co ja zrobiłem teraz. O, jeszcze mnie rozwalili. No wygraliśmy ten mecz, ale...
Ach, sięgnął.
Ale ostatnia akcja to była po prostu rozwalająca system.
Myślałem, myślałem, że to... Łe. Czekaj, będzie jeszcze szansa.
No nie.
Nie, nie będzie szansy, nie trafiłem, bo piłka była odklejona od ściany. No nic, trudno.
Ale pięć dwa. Jak na pierwszy mecz.
Jak na mecz startowy, nawet nieźle. O, coś mi się samochód nie chce kulkować, czekaj, teraz o.
Mój to jest za ciężki, <laughs> żeby się...
O, dywiz- i awans do dywizji pięć.
O, ta piąteczka, no.
No i bardzo ładnie.
Bardzo równo idziemy, więc to jest plus.
No to co? Lecimy po tego, po Challengera dwa w tym meczu, tak?
Oby.
Tak zgaduję.
Na razie fajnie.
Nie no, początek, początek niezły.
Cztery strzały, cztery bramki.
Mm.
Udane, udane.
No ja jedna asysta, dwa strzały, jedna bramka. Trochę, trochę taka kalkulacja słaba, no ale co zrobisz? O, przynajmniej już takie bardziej normalne boisko.
Ale
Pro i weteran, no to w sumie okej. Okay. E, pojadę.
to jedź.
Pozwolisz, kolego, że ja pojadę.
Oczywiście, oczywiście. Nawet
Spróbuję to... O, właśnie, tak. I wybiję.
i wybiję.
<laughs> To, już to widziałem akurat, że to wybija.
Kurde, to było. Ale siła uderzenia była całkiem.
Bardzo ładna, bardzo ładna.
Kurde, szkoda.
Naprawdę.
Zabierze boosta, wiedziałem. Pali? Oj, myślę, że ona ją. Oj. Dana.
Spokojnie, ja się cofnę tutaj.
Pff, tutaj to sam, takiego misklika walłem tutaj.
Ty, zjebałem, ale, ale nie mogłem tam. Myślałem, że ten, że, że się trochę powstrzymam od zaśmiania, bo to fajnie wyglądało, ale ty i on tak żeście zrobili takie dwa fikołki do tej piłki, nie?
<laughs> Nie, dosłownie takiego misklika walłem, że nie ten przycisk, co potrzeba niekiedy na tej myszce, to są...
A ty na myszce klawiaturze, ja myślałem, że to na padzie.
Znaczy, nie, nie, nie. Na padzie nawet nie. Trochę, trochę wyżej.
I bramka.
Jest!
No pięknie, kurczę.
Ale znów chciał ją wybić. Znów ten sam.
Mm, tak.
Widzę, że kolega, kolega Koraxin, nie wiem, no tak, Koraxin.
Dobra, no to...
Trochę nie za bardzo wygrywa te pierwsze piłki.
Tak, Koraxin tak, ale pro z kolei Lucky e, ciągnie równo.
Tak, bramka i jedna wyciągnięta, więc daje radę.
Mm.
Zobaczymy jak Lucky teraz. No Lucky dobrze też przy jedynkach. No, bardzo dobrze.
U, na dachu ci wylądowałem.
Mm. Dobrze.
O, ale ładnie, żeś go tam zablokował, to nie powiem.
O ja. Nie w tą stronę poleciałem.
Spoko, spoko. No jestem, jestem w bramce, jak coś.
Gdzie oni są?
Odjechali, odjechali, odjechali.
Aha, no to na luzie.
Uważaj, podjeżdża.
Kurde, chciałem go wziąć bokiem, a on... O, się nabił. Uuu, dobrze. O, szansa na jakąś kontrę. A się tam...
Nie mam boosta, mam boosta. Pyk, proszę.
Oj, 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 oj.
Aj, żebym wiedział.
Nie.
Ty, szkoda.
Czekaj chwilę. O Jezus!
Chociaż chciałem tak, wiesz.
Oni...
Easy, easy jestem.
Naprawdę ciężka gra jest taka, gdy ktoś robi błąd, którego myślisz, że on no, takiego nie zrobi, co nie?
Jestem z tyłu, spokojnie. Mm.
No bo on miał tak prostą uderzenia piłkę, że nie spodziewałbym się, że on chybi.
O kurczę.
Nie? Słupek.
U, aj.
Ole zmieścił. Odgryzł się, odgryzł się.
No to ładnie, to po, tu poszli ładnie. Mm. Trochę nas pociśli tutaj, nie powiem.
Fajną sobie ja czekałem, żeby polecieć z kontrą od razu, a on
Mm. Nie no, spokojnie, dobrze, dobrze i tak jest.
na wyprzedzenie.
Dobra, jadę, o, zablokuję i jak coś, to możesz wyjeżdżać chyba.
On dwa jeden to też nie jest źle. Próbuję. Zobaczymy, co z tego. O, ale mnie minęła, szkoda.
Mm. Właśnie widziałem, ale spoko, zgarniesz sobie boosta, ja pojadę sobie po drugiego.
Dobra, jednego mamy z głowy.
Uważaj, jedzie drugi.
Aj. I to bramka.
No kurczę, nie, sorry, ale nie miałem za bardzo jak tego wybić z tej pozycji.
No wiem, wiem. Nawet nie wiem, w którym miejscu dogoniłeś ją, ale ładnie ją uderzył.
Spróbowałem jeszcze tak, wiesz.
A, ona się jeszcze we mnie.
Znaczy za, tutaj, patrz.
Mhm.
Wskoczyłem do bramki, chciałem się wykręcić i wybić, no ale cóż.
Ciężkie, takie nabite piłki są mocne, więc...
Dobra, trzy minuty, trzy minuty spokojnie, powinniśmy to nadrobić bez większego problemu raczej.
O Jezu, przewiozłem go trochę na tym.
O, o, dobra. Jak takie coś będę robił, to raczej może być ciężko tutaj coś wywalczyć.
Dobra. Dobra.
Mega konkretnego. Dobra, jestem w bramce jak coś, ładnie.
Dobrze, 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 dobrze. O!
Ładnie. To chyba jest bramka.
Kurde, nie trafię. Wiedziałem. Wiedziałem, że...
Kurczę, żebym wiedział, że tak nie dolecisz do tego, to bym wcześniej tam wyrwał do tej piłki.
że... Mogłem poczekać na nią, kurczę. Oj! Dobrze.
Dobrze, dobrze, oni też się tego nie spodziewali. Dobra, uważaj.
O, nie trafił tego.
Ojej, nie trafiłem, chciałem samą.
O, alby się musnął. To jest bramka. <laughs>
<laughs>
Fajnie, fajnie. Nie wiem, jak ona tam poleciała po was wszystkich.
Patrz, ja też nie mam bladego pojęcia, patrz, tutaj trafiłem, tu gościu mi podbił i dobiłem.
Aha, Luki, aha, no Luki dobił, dobra. Fajnie, fajnie. Po jeden.
No jeszcze o jedną bramkę walczymy.
No to leci.
To ja ci blokuję, a ty strzelasz.
A dwa i pół minuty to spokojnie. Zobaczymy. O.
O, a jednak nie, miała być tak ładnie zablokowana, ona sobie poleciała do góry.
Szkoda.
Nieszczęsna.
Szkoda. Wracam się po boosta. I czyżby?
Nie, słupek, dawaj Adaś, twoja musi być. Brama.
Pod poprzeczkę, nie!
No nie! Ja pierdzielę, już byłem pewny, że to siedzi, nie?
Jak? No, to już jest taka do nie, no nie do obrony, co nie? Huknij, dobrze. Nie, no nie spodziewałbym się. Oj, dobrze.
No co ty, jak ja się kręcę, to z boostem, <laughs> gościu. Nie, nie wiem, jak mi się tam udało w ogóle to sięgać e, do tej piłki, ale jakoś, jakoś e,
No ale mnie przerzucił, ładnie.
sięgnie to, kurde.
Żeby trochę wyżej poleciała.
Pięknie.
A lotników przeciwnej... <gasps> Nie!
Nie, kurczę, no jaki niefart.
Już mówię... Już mówię, żeby ją tylko dobić, bo Lucky już leci. Nie wierzę. O Jezu, aż się wywaliłem jeszcze w bramce swojej. Szkoda. Na razie mamy dwa pechy i dwa razy słupki, poprzeczki.
Uważaj. Ten będzie...
Mhm.
Ups, ale żeśmy tu odjebali. We dwóch jeszcze żeśmy polecieli, fuck.
<laughs> Tak.
Nie wierzę czasami.
No, teraz jest szansa na dobry kontratak, tylko by nie trafił. Aha, ale dogoni ją.
Nie trafi.
Wiedziałem.
Ojej, dobra. Czekaj.
Lotnik.
Sięgnie, kurde.
O kur...
Ło, sorry Adaś, ja cię nie widziałem, ty.
Ale dobre, dobre, dobre.
Zobaczyłem cię dopiero jak ten, jak żeśmy się puknęli, że tak to ujmę.
Czekaj. A, ale wyciągnął mi. Szkoda.
No i zdążył, kurczaczek.
No zemściło się to dlatego, że nie trafiliśmy takich piłek. Czy że ja nie trafiłem.
Mm, no ale spokojnie, jeszcze mamy kilku, kilka sekund.
Ale mnie kurde. Dobrze, dobrze.
Wow! Myślałem, że to biorę, a jednak nie.
I ona leci.
O!
A, Lucky.
Czyżby? No i kurde.
Jeszcze raz.
Naprawdę lucky. Czekaj. No nie.
Jeszcze raz. No Jezus, ile razy?
No i ten w końcu musiał przylecieć, nie?
Kiedyś. O Jezus.
No nie, ja się jeszcze zaczepiłem o słupek.
Tak, i tak dobił, i tak dobił. No niestety nie wyszedł nam ten drugi mecz, to już jest pewne.
Mm, no, osiemnaście sekund.
No ale dwa strzały, kurczę.
Czekaj, jak to nam wyszło? Po jednym strzale...
Poprzeczkę.
Nie, ty miałeś pięć strzałów, ja trzy razem osiem.
No.
Oni siedem i nie chciało siąść. Jadę chyba. Chyba nawet nie popatrzyłem, który z nas powinien. By była nie, nie, niezła niespodzianka, jakbyśmy se stanęli.
Ty, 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 no, na luzie.
Szkoda.
No nic, no. Możemy, możemy spróbować chyba trzeci, chociaż tak myślę.
Aj. Tak, możemy na luzie. Trzeci akurat na spokojnie jeszcze. Szkoda, że... Czekaj, jeszcze coś tam.
Trzymaj! Nie, nie wiem, nie wiem, czy to pójdzie jeszcze cokolwiek. A nie.
Myślałem coś, żeby jeszcze ją trochę przeciągnąć, ale...
Mm, no ja ją podbiłem tam jeszcze jakimś cudem, ale no dobra, gratulacje do, dla przeciwników, byli lepsiejsi, a my mieliśmy mniej szczęścia po prostu.
Oczywiście. G G. Tak, tak. Graliśmy na podobnych poziomach, tylko no udało im się.
Bo... Ty, no dywizja cztery, no bez jaj.
Nie, udało mi się, że mam dywizję piątą.
<laughs>
Zaskakująco.
Tak? No to brawo. Brawo, brawo.
Nie spadłem, więc...
No ja spadłem, o dziwo. No nic, nic.
Więc jest dobrze.
No dobra, zobaczymy, zobaczymy w trzecim meczu.
Nie no.
Jak trzeci mecz przegramy,
Nie daruję sobie tego, tego strzału po prostu w poprzeczkę, jak ona tak pięknie leciała.
o, to fakt.
Ten kantem się tam na linii odbiła.
Ty, ten pro miał wyższą rangę niż weteran, no nieźle.
Mm. Co my tu mamy? Jokera i <laughs> kartofla.
Dwóch weteranów, Potato i Joker.
To lecimy.
No okej, jedziesz. Masz bliżej, więc...
No dobra, wygrana jest, więc jeszcze
Wow, ale jaka piła.
wrócę się, bo nie mam nic, więc tam nic nawet bym nie wygrał.
Czekaj.
Zobaczymy, co oni wykombinują.
Czekaj, poczekam, co oni tu zrobią właśnie.
Oj, coś... Czy oni są bynajmniej team, czy coś w tym stylu? Tak, to jest niby team.
Ale tak jakoś dziwnie, jak, jak na team to se strasznie przeszkadzają.
No. I to bardzo. Powiem szczerze. O, ale wyprzedził mnie. Dobra. Ojeju.
Ty, no, mówię, jak na team,
Dziwnie grają, ale tacy przeważnie wygrywają.
to, no, ale bo, to dokładnie.
Bo im się gdzieś odbije ta piłka i wpada do bramki, nie? No właśnie.
No, tak jak właśnie teraz, nie?
Aha, no właśnie. I gol. Na pewno, sorry.
No nie. Spoko, spoko, luzik.
Mój błąd. I to cholerny.
Wiesz, e, umówmy się, że gramy dla przyjemności, nie? Prawda?
Otóż to.
A, tu, tu nie, nie gramy o złote kalesony, ani nic takiego.
Ale, no ale... Ale, ale błędy pokazują, jak, jak ciężko się gra w bramce.
<laughs> Jedź, Adaś, ja zostanę. No ja mogę, mogę, mogę się z tobą zamienić.
O!
Jak coś, ty pójdziesz do przodu, a ja se postoję. Nie ma, nie ma problemu.
Ja po prostu... Oj, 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 zobaczymy, co oni tutaj wyczynią. Dobrze, bardzo dobrze. Wezmę ją. O Jezu, musiała się odkleić. Bardzo fajnie.
Nie mam boosta za bardzo, tak kurde ciężko mi tam w nich teraz wjechać.
Oj, sorry.
Spoko, spoko. Tam wybijam piłkę. Ej, no kolego, nie popychaj mnie. O, nice.
Oj, pięknie. O, już mnie lagło.
Kurde, nie ma, nie mam boosta. No ja, ty nie wierzę.
Ale cię wyjął.
Ja nie miałem boosta, nie bez boosta musiałem do tego dolecieć.
Uda mi się? O, ale mi piłka zmieniła kierunek. No i, aha, dobra.
Oj, shit, a ja mu zagrałem to. No i dobra.
Nie wierzę, chciałem ją wybić.
Nie, ja też zjebałem, pojechałem sobie gdzieś w góry i do, w Bieszczady wyjebałem przy tej bramce.
<laughs> Bieszczady. Ja chciałem tak nie wykręcić i tą wybić, ale...
Nie no, ja wjechałem na ścianę i mnie ściana odbiła, nie? Tak kijowo mnie to ustawiło. Dobra, no nadrobi, nadrobimy, myślę. No ja jestem cały czas optymistą, ale myślę, że...
Znaczy ja to się nigdy nie poddaję. No może tam jak zobaczę, że jest, nie wiem, trzydziesta sekunda i przegrywam, nie wiem, trzy zero.
Znaczy przy pięć zero to wiesz, to już i tak... O, nice.
O, ale czemu?
No nie, nie miałem jak uderzyć tego, żeby nie nabić tego na ciebie albo na przeciwnika.
Ojeju. O, ja mnie popchnął teraz.
Spoko, już wracam.
Zobaczymy. Dobrze nabili sobie.
Mhm.
Ale... Nabijają sobie, ale dobrze, dobrze im to idzie.
No patrz, jak mi zajeżdża drogę perfidnie.
Specjalnie. Czekaj. Ach, myślałem, że ją dogonię.
Mm, wybił. No ja się zastanawiam, czy tego typka nie pierdolnąć tam delikatnie.
O jak?
Jak spadł na tą piłkę, no nie.
A ja się teraz na słupku przewracam u nich. Nie mogę tego ogarnąć. Chociaż mogłem tam zostać.
No w sumie jakbyś na tamtym słupku stał, to miałbyś bliżej do piłki.
I...
No i Adaś strzela bramkę.
Nie wierzę!
No nie.
No jak wlecieli obydwoje?
To, to już są jakieś jaja.
No po prostu... Większego pecha, no trzeci strzał i trzeci raz albo słupek, albo ktoś obronił, więc pozdrawiam. To się zaczyna znów. Za daleko jestem.
No i teraz Adaś. Kurczaczek, szkoda.
Wiedziałem, za daleko byłem. Więc...
No nie.
Greenu, tam masz obok.
Musisz jeszcze raz delikatnie.
O, nie mam mnie.
Bo kurczę, nie miałem jak, za blisko byłem tej piłki akurat.
Dobra, zrąbałem sprawę.
No ja tam bardziej troszeczkę, bo za blisko jakoś tej piłki stanąłem.
Dobra. Leć tam do końca, zobaczymy, co z tego wypali. O, czemu?
Nie, za mocno było.
Nie, on, on ją jeszcze dotknął.
Dużo za mocno.
Gdyby nie dotknął, to chyba centralnie by mi wpadła tam, gdzie być powinna. I gol.
Uważaj, Adaś.
Ja byłem z boku, więc... No teraz to już chyba można się pożegnać z tym zwycięstwem.
E. Kurczę. Nie no, jakby nie patrzeć, ładne akcje nam wychodzą, tylko...
Tylko brak wykończenia dobrego. Albo wykończenie, które jest blokowane od nich.
Mm.
Dobrze, chociaż ten pierwszy wygraliśmy.
No dobrze, no przynajmniej tyle, nie? Start mieliśmy dobry, a, a potem jak zwykle. <laughs>
A potem to trochę jak Polska za dawnych czasów.
No teraz trochę lepiej im wychodzi.
O! O, ale mnie popchnę. Aha. Jakbyś wleciał w nią, to by było piękne.
Bym do tego doleciał, jakby to...
No nie pomyślałem.
No wleciałbym, tylko że kurczaczek mi ją ruszył. No nie, teraz to mnie porobili.
O nie wierzę, jeszcze tak łatwo nam obydwu.
No nie, nie wierzę. Czwarta bramka.
O, odgryźli się za ten pierwszy, tam wrąbaliśmy pięć, więc...
Mm. Ale to jest dziwne, pierwszy mecz wygrywasz tak łatwo, a później idzie już tak jakoś strasznie pod górę cały czas, że to masakra jakaś.
Mhm. No, wyszukuje nam coraz lepszych pewnie.
Mm, możliwe, może i tak to działa.
Ale chociaż taką bramkę pocieszenia, chętnie. O nie, nie, nie. Ojej! Jakiego mają farta, naprawdę we dwoje odbijają się te same miejsca i...
I za każdym razem jeszcze muszą trafić, nie?
O, no właśnie.
To już, to już boli trochę. O, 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 o.
Nareszcie. Nie! Jak?
No nie!
Jak ona wyleciała?
Nie!
Przecież ona była już prawie cała w bramce.
Nie mam bladego pojęcia.
Nie, no to już jest śmiech. To już, już się cieszyłem, że to będzie bramka.
No ja już byłem pewny, że to jest właśnie bramka. O, i, i jest dla nich.
Dla nich.
No nie.
Nie, to już jest naprawdę... Nie wierzę w ten mecz.
Nie, no nie wierzę. No ja też nie.
Jak i w ten, tak i w tamten mecz nie, po prostu nie wierzę. Szkoda, że nie ma powtórki poprzedniej tej akcji. Ale...
No jedziesz, Adaś, no nic, no, trudno się mówi, jak to...
Pokazujemy oblicza prawdziwe tej gry.
Tak. Raz wygrasz, a potem dostajesz łomot za każdym razem, jak tylko próbujesz coś ugrać.
<laughs> No dobrze, dobra, obrona.
Niby goście popełniają takie proste błędy, nie?
No.
Ta piłka tak lata, a i tak, i tak ty ją trafiasz i to nie wchodzi.
Aha, no to fajne poleciałem sobie teraz. No.
No ja czekałem już do samego końca, teraz powiedziałem sobie nie. Nie skaczę, nic nie robię, poczekam.
Ja już sobie teraz chciałem wyskoczyć na nim.
Ale dobrze, bo przynajmniej tego gościa odciągnąłeś.
Dobrze, dobrze. No.
Bo on myślał, że ty ją sięgniesz i se skoczył za tobą, pojedź, ja zostanę najwyżej.
Polecę.
Chociaż dwadzieścia dwie sekundy, to byśmy musieli teraz naprawdę szybko bramki strzelać.
Nie wiem, czy w ogóle jest taka... Co?
O, jest taka opcja.
Aha.
Kurde. No nie, tamten stoi.
Nie wierzę. No.
Adaś, spróbuję ci to leciutko podrzucić.
Bardzo ładnie. Nie wiem, czy to sama nie wleci. No właśnie. Porobił Green.
No to kurde.
W ostatnich sekundach.
<laughs>
Jakbym wiedział, że ten Joker w ogóle nie ruszył się, co nie? To bym jechał do końca. Patrzę, że on jest przy piłce, co nie? O, <laughs> on piłka obok niego. Aha. To fajnie.
Mm, trochę za późno nam te, te bramki zaczęły wpadać, jakby nie patrzeć.
No trochę. No pięć bramek mają, no to nie ma się co dziwić, że, że nawet sami sobie teraz odpuszczają.
Mm. Dobra, wybuchłem gościa, przynajmniej zdążysz?
Aha, jeszcze, jeszcze chciałem, jeszcze chciałem wybić i niestety.
No nie, <laughs> kurczaczek, nie. Wiem, widziałem. Oj, tam nie zawsze, nie, nie wszystko trzeba wygrać. Gra jest dla zabawy, prawda?
Otóż to, otóż to.
Więc, więc e, o jak najbardziej my się bardzo dobrze bawiliśmy po filmie. Będziemy zemścić jak nie wiadomo co, ale na, na filmie wszystko super.
Otóż to.
<laughs>
<laughs> Nie no, akcja, akcja fajna, szkoda, że niestety.
Ej, to chyba po, Polaki byli.
Aż tak?
Mm, tak mi się coś zdaje.
Może nawet.
No dobra, no wygrali, cóż bywa. Ludziska, link do Adasia w opisie, jeśli ktoś nie zna, to bardzo serdecznie zapraszam.
Też zapraszam.
Oczywiście u Adasia dużo, dużo farminga i wiele, wiele innych gier. Także ja serdecznie zapraszam, dzięki Adaś za nagranie i cóż, słyszymy się w kolejnym odcinku oczywiście.
Dziękuję również. Na razie, cześć.
Elo.